Cześć! Jesteś pszczelarzem? Masz już dość tej sytuacji, która się obecnie dzieje z rynkiem miodu w Polsce? Mam dla Ciebie propozycję. Ja to robię od kilku dni i przynosi zaskakujący efekt. Za każdym razem, jak widzisz w internecie, na social mediach jakiekolwiek ogłoszenie o hurtowej sprzedaży miodu, zadaj pytanie, z jakiego kraju pochodzi miód? Czy dany miód ma badania? Czy znamy pszczelarza, który go pozyskał? Zobaczcie, jaki to daje efekt. Ja to robię od kilku dni i już kilka ogłoszeń widziałem, zniknęło. Polecam. Nie możemy walczyć z wiatrakami. Nie da się z nimi walczyć. Róbmy to w ten sposób. Uświadamiajmy klientów, że miód, który jest sprzedawany przez pseudo pszczelarzy, przez oszustów, handlarzy, nie może nazywać się miodem.